Dobra. Także y, siemanko, ja jestem Dzejkop i jest godzina pierwsza pięćdziesiąt pięć i gadam sobie z...
Jest godzina pięćdziesiąt
Tutaj macie, o, włączę Skype'a, gadam sobie z Alim, głupia reklama.
ze mną. Cześć. Cześć, cześć.
Przedstaw się.
Lubię kakałko.
No, widzicie, także tak, jest godzina pierwsza pięćdziesiąt pięć, także no niestety tak bywa.
pięćdziesiąt cztery u mnie jest. Dobra, ale walę to. Ale ja chcę pogadać o czymś.
No to proszę mów.
No, ja chcę dzisiaj pogadać o użytkownikach, którzy używają X-Raya.
W jakiej grze?
Minecraft na przykład. Y, y, a na serwerze Minecraft...
Minecraft.
Nie, nie, jak to było? Y, minecraft polska kropka e u. No, kropka e u, ten serwer. Ten serwer jest dla nas super, ponieważ to był nasz serwer, gdzie o tak o, na farcie pewnie diaksy kopaliśmy. Nie, nie, to było przez pewnego Jakuba. Ten Jakub, y, on był imię Kuba, prawda? Takie niezbyt ciekawe, ale jednak nazwisko jego mogło być takie podejrzliwe, ponieważ ono takie jest bardziej kojarzy się z pisza, pi, pisarzem, pi, pis, pisarzem.
Pisarzem?
Nie, pisarzem, pisarzem, tak, tak, tak. Pis, pisarzem, pi, o, pis, pisarzem, o, tak. Ja, ja lubię takie słowa, no. Lubię. Lubię po prostu, no, czyli Sienkiewicz, o. Może kojarzycie, może nie. Może jakiś, <laughs> może jakiś dziadek wam o nim powiedział, może jakiś, może, może jakiś facet spod latarni.
Jakiś pijaczek?
No, ławeczce, który sika wam pod oknem i, i, i jest fajnie i ciągle po, po niego policja przychodzi. I taki, który biega na boisku i się wywalił ostatnio i ma rozwaloną nogę i, i gol. No i po prostu, nie? No to taki X-rayowy przykład. I dzisiaj tak spakowałem się z tym Jakubem, ponieważ dostaliśmy bany za to, że nie mieliśmy X-raya już. Tylko nasz kolega miał, a my za nim lataliśmy i ja tego nie chcę po prostu komentować nawet. Po prostu tego nienawidzę i jest godzina już pięćdziesiąt siedem u ciebie pewnie.
Tak, jest pięćdziesiąt siedem tutaj u mnie, o.
Z pięćdziesiąt siedem.
Tutaj na zegareczku.
No i ja nabijam tak, bo mnie już nie wiem. Dzisiaj wstałem o godzinie trzynastej, bo wczoraj siedziałem.
Co kurwa?
<laughs> Bo wstałem.
O której? To ja wstałem o wpół do pierwszej.
<laughs> <laughs> Cóż fajnie, ale i tak siedziałem później dłużej niż Dzejkop, bo ten pewnie już poszedł spać ze swoim, nie wiem, może pisał es em esy jeszcze sam z kimś, nie wiem, z fankami, nie wiem, może on nie ma fanek, może ma fanek.
Co kurwa?
Nie wiem.
Powtórz to.
Nic nie pamiętam, co powiedziałem, ale no X-rayowcy, bananowcy. Chłopcy bananowcy.
Czyli, czyli to był temat naszej dzisiejszej rozmowy, tak?
Naszej dzisiejszej rozmowy był temat.
O panów X-rayowcach, także jeszcze powiedz, jaki morał z tego.
No i to, że X-ray jest bardzo przydatny i czasami nieprzydatny. I po prostu X-ray jest przydatny na singlu, o. Powodzenia. I idzie, idę grać albo
Chyba że, chyba że macie jakiegoś, nie wiem, gatekeepera, który wam da bana na singlu.
Creepera?
Nieważne.
Dobra, więc idziemy się najebać, Twilight. Spoko?
Trzeba się najebać. Nie, dobra, także kończymy to.
Dobra, no, no to y, grajcie, grajcie w nogę, uprawiajcie sport i cześć.
Chcieli, chcieliśmy dzisiaj... No, dobrze, papa. Pa.